Dzień bez dziennika jest dniem straconym, zatem śpieszę uzupełnić. Natomiast tak, no co, zaczęło się od zmiany hotelu dzisiaj. Zmiana hotelu moim zdaniem bardzo, bardzo na plus. Może lekko lepsza lokalizacja, ponieważ mam z pokoiku na pięterku widok na jezioro. Nieporównywalna zmiana. Sam komfort pokoju jest większy. On jest sam trochę większy. Myślę, że jest czyściej jeszcze. Łazienka jest absolutnie nieporównywalna, jeśli chodzi o jej wielkość, o sprzęty, jakie są. Chodzi mi o bateria, o prysznic i tak dalej. Także myślę, że śmiało mogę go polecić, naprawdę, z czystym sercem. Tym bardziej, że wytargowałem tą cenę z 60 tysięcy na 50. No to daje mi na przykład pieniądze na obiad w tej chwili, żebym zamknął się w budżecie dziennym. Co więcej? Ach, no tak, jest jeszcze piękny, przeuroczy mały balkonik ze stolikiem i krzesełkiem, o które poprosiłem. I na balkonie, co już mnie totalnie zaszokowało, jest gniazdko z prądem, więc mogę sobie śmiało podłączyć laptopka i siedzieć na balkonie, działać. Bardzo nadrabiam różne przedziwne zaległości bankowe, no wszelkiej maści, informacyjne i tak dalej, i tak dalej. No oczywiście dowiedziałem się o sąsiadujące kraje na północy, ale o obu mogę zapomnieć, bo po pierwsze jeden niebezpieczny, po drugie ten bezpieczniejszy wymaga testów, kwarantanny, kompletna paranoja, więc to w ogóle nie wchodzi w grę. Anyway, na balkoniku można się nawet opalać, bo od południa jest na nim słonecznie, ultra, więc bardzo, bardzo fajnie. Pokój też jest bardzo jasny, bo z dwóch stron praktycznie ściany to są okna. Jestem bardzo zadowolony. Jest to naprawdę fantastyczna zmiana. A tymczasem penetruję miasteczko od strony centrum, a nie jeziora. Jak widać, upolowałem szamę. <clears throat> Były to dwie sambosy w takim, nie wiem jak to nazwać, no taki kurczę krokiet jakby podłużny, no taka kanapka tutejsza. Oczywiście totalnie wszystko w panierce na głębokim tłuszczu, więc jest to, no pławi się w tłuszczu, nie ma tutaj co ukrywać, natomiast jest dosyć smaczne, ma jakiś Ma to jakiś inny, przełamany trochę smak niż wióry. Jakiś tam imbir, no poza tym uszlachetnione jest to jajkiem, bo sambosy nie są. No i obawiam się, że to wszystko, na co stać to miasteczko, jeśli chodzi o lepsze jedzenie niż frytki. Ech, to jest prawdziwy dramat, uwierzcie mi. Nawet kurczę te ryby, które <laughs> parę set kilometrów za mną są wędzone, które kupowałem bezpośrednio, no tak były fajną odmianą, a tutaj tego w ogóle nie ma. One trafiały się na trasie, ale były tak ohydne, że nie chciałbym tego jeść. A tymczasem dochodzę chyba do jakiegoś końca albo poważnego rozwidlenia, bo no tak to wygląda. W każdym razie, o, jest to miasto, w którym jest sygnalizacja świetlna, której nawet większość przestrzega. To dosyć też duża odmiana. No teraz się zapuściłem w przecznicę równoległą do głównej i <laughs> stara dobra Tanzania na powrót. Trochę to przerażające, że <clears throat> ja mieszkam w takim hotelu, a oni żyją tak, jak żyją. Jak już skończyłem się zajadać tymi pysznościami, to jednak pożałowałem, że to kupiłem. To było tak tłuste, że w tym momencie to mam absolutnie ochotę tylko i wyłącznie na Coca-Colę zimną, żeby <laughs> to jakoś to zabić. Bo myślę, że mogę to trawić kolejną dobę. Tak. No i co jeszcze? To jeszcze, że w tym sklepiku z ciuchami sportowymi, ponieważ ja się tu skrajnie pocę, naprawdę tutaj wymiękam i umieram, to ja upolowałem dwie koszulki takie tylko na ramionczka, z plastiku oczywiście ohydnego, ale dużo mi to da na pewno ulgi, bo te długie rękawy bawełniane, znaczy długie, krótkie rękawy bawełniane, ale nie na ramionczka, tylko takie zwykłe. Po prostu pocę się w tym jak coś strasznego, no niepotrzebnie zupełnie. Jakby mógłbym mieć wyluzowane pachy. Także mam sobie nowe dwa wdzianka. Pewnie ich oryginalność jest wątpliwa, ale cena była śmieszna, bo dwa utargowałem z 40 tysięcy na 35. Co za taki ciuch naprawdę nie jest kwotą dużą. A bardzo mi to tutaj ulepszy, bo co te technologiczne, ohydne plastiki mają do siebie, I tak koszulka tak naprawdę po całym dniu jest do wymiany i tak. Bawełniana schnie długo. Taka chwilkę, dosłownie chwilę. Jak na słońce ją wystawię na balkon, to już w ogóle po godzinie jest jak nowa. I dlatego tylko się skusiłem. Ze względów obserwacyjno-praktycznych. No.